Yo, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony ja, KubixYT, a dzisiaj idziemy sobie z Ligę Mistrzów. O, to jest skład Juventusu. Mój to na pewno znacie, bo nic nie zmienia. Więc sobie dzisiaj obejrzymy. Także nie zapomnijcie o łapece, o subskrypcji. Sobie poglądamy, jak naszym pójdzie. Przeciwnicy niestety przy piłce. O, teraz my. No, ajajaj. Blisko było. No, odbierzcie im, halo. Odbierzcie im. Dobrze, dawaj, lecisz, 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 leć. Oj, oj, rzut wolny. Halo. No nie. Ładna akcja, dobrze. Dobrze, lecisz. Lecisz. A w komentarzach napiszcie, jak ostawiacie mecz. Czy wygramy, czy przegramy. Napiszcie wynik, to wam przypnę serduszko. Oj, dobra, cyk. Dobrze. No, strzelaj. Oj, rzut karny. Dobrze. Proszę, strzel to. Jest! Widzi, rzut karny udany. Faulował nas. Przy polu karnym. I za to prowadzimy z Juventusem 1-0. Dobrze. Dobra. No, dawaj, na środku, cyk. Ajaj. No to ten trzeba im odebrać. O, przepraszam, bo ja jestem na dworze. I sobie na dworze nagrywam, bo w domu mi się nie chce. No i dawaj, dawaj, dawaj. O! Rzut karny kolejny. Gol na pewno. No nie! Jak to nie weszło? Halo. Halo. Jak to nie weszło? O, to się w polu karnym. XD. Powinno no już być 2-1. U, gol. G. Udało się. Jest i gol. No, teraz trzeba im odebrać. Trzeba im teraz odebrać. Dzisiaj też z kilka odcinków będzie. Będzie na pewno, więc polecam subować. No i czyżby był gol? Ajaj, od słupeczka niestety. Nie ratuje.
A jak dzisiaj będzie dużo łapek pod tym filmem, to nagramy na pewno nagramy jakiś live'ik. Może z Fortnite'a. Bo dawno nie nagrywałem Fortnite'a, a jak ktoś nie wie, albo na pewno wszyscy wiedzą, że jest nowy sezon w Fortnite'cie. O, rzut wolny dla przeciwników. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. No nie. Mógł jeszcze do naszego zagrać, dobra. Ale to nic. Raz będzie koniec pierwszej połowy. Out, aj, aj. No, odbierzcie im, halo. Juventusowi nie umiecie zabrać, halo. Kiwajcie Juventus, no halo. Brawo. I lecisz z brameczką, cyk. Teraz tam zagraj. Albo nawet do tyłu daj się, okej. No, aj, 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 aj. Out. Dla przeciwników. Nie, dla nas, przepraszam, bo nie widziałem. No, aj! Przerwa. Aj, aj, aj. Ale ładnie poszło. Pomijamy. Pomijamy, druga połowa. Co jest? O, myślałem, że gra nam skraszowało, a to jednak nie. Okej. Dobra. Dobrze, brawo. Aj, aj, aj. Blisko było. Bardzo blisko było. Teraz dobra. No i odbierzcie im. FC Madryt. Jakby co, to FC Madryt jest przemocna. Też. Ale jest kilka gierek przegraliśmy. Chyba, jak się nie mylę. Ale na pewno nie. No i bierz. Bierz, leć, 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 leć. Pan montażysta na pewno potwierdzi. Potwierdzi, że tylko jeden mecz przegraliśmy. No, odbierzcie im, halo. Jedna osoba nas ogląda. Jak widzicie, to jest Liga Mistrzów. Jakby kogoś to interesowało, to jest Liga Mistrzów. Liga Mistrzów, halo. Dobra, zmienimy sobie teraz kamerę na taką. Sobie popatrzcie. Oj, wielkie zagrożenie u nas. Rzut wolny, aj, dla przeciwników na pewno, tak. My czerwonymi jesteśmy. Dobra, trzeba im odebrać. Halo. Dobrze, brawo. Teraz tutaj. Teraz zagraj tu, brawo.
No. Ajajaj. To się im teraz nie udało. Jak będzie dużo łapek, to ten. To może nagramy sobie dzisiaj, bo jeszcze dzisiaj gramy mecz o 21:17. To zamiast taką kamerkę, to byśmy grali taką. Oj, oj, ale źle zagrali. Oj, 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 oj. Ale źle to zrobili. No. Ajaj. Ajaj, aj, troszeczkę nie wyszło. Brawo. Aj. Ajajaj. Teraz koniec meczu. Piotr Zieliński coś tam jeszcze nas próbuje kiwać. Oj, ale źle, złe podanie. Ajajaj, teraz nas okiwali niestety. Brawo. Teraz tutaj. Ajajaj, źle, źle, źle. Dobrze, brawo. Wypuść tutaj. I lecisz, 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 lecisz. Brawo. Do tyłu. Teraz tutaj. Teraz tu. Dawaj. FC Madryt. I patrz, i brameczka będzie. No i mówiłem, GG. Hat-trick. Hat-trick. Jest hat-trick na meczu. PogChamp. Hat-trick na meczu. Dobra, i to już chyba koniec meczu. Tak jest. Tak jest, to już jest koniec meczu na dzisiaj. Wygraliśmy z Juventusem 3-0. Czy sobie odbierzemy? Jak chcecie, to wiecie, co zrobić. I...